Justyna Drozd, witam serdecznie Państwa i zapraszam na dzisiejsze wydanie Kętrzyn Dzień po dniu. Cześć i chwała bohaterom. Miejskie obchody Powstania Warszawskiego. Święto Policji w Kętrzynie i nowy komisariat w Korszach. Uskrzydlone Mazury. Za nami dwudziesta pierwsza edycja Mazury Airshow. Za nami siedemdziesiąta piąta rocznica Powstania Warszawskiego. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku to jedna z najważniejszych dat, która mocno wpisała się w historię Polski. Pamięć o bohaterach Powstania Warszawskiego uczczono podczas miejskich obchodów. W tym roku przypada siedemdziesiąta piąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Powstanie, które określane jest mianem największej akcji zbrojnej podziemia w okupowanej przez Niemców Europie, wybuchło pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie. Tradycyjnie o godzinie siedemnastej w wielu miastach, jak i w Kętrzynie, zawyły syreny upamiętniające ten ważny moment dla Polski. Miejskie obchody zakończył apel na placu Armii Krajowej, gdzie pod pomnikiem symbolicznie złożono kwiaty, oddając hołd powstańcom. Krótki koncert patriotyczny przygotowała Aleksandra Jeznach oraz Sandra Stadnik.
Policzony będzie trud i znój za ojczyznę pole ukochany twój. Policzony będzie trud i znój za ojczyznę pole ukochany twój. Jak gnębią nas, niechaj się rodzi syn najmilejszy wśród innych gwiazd.
Bohaterów Powstania Warszawskiego uczciła również młodzież z Kętrzyna, która na skateparku postanowiła stoczyć bitwę o flagę. Skatepark przy ulicy Poznańskiej cieszy się coraz większym powodzeniem młodych ludzi.
To jest mój drugi dom, to jest mój drugi dom.
Jak nie, jak, jak nie było skateparku, to cały czas graliśmy w piłkę i było nudno.
Ja już czternaście dni jeżdżę, uczę się dopiero.
No jak to wiadomo, też biorę tutaj, jeżeli są e, konkursy.
Tu wręcz tętni życiem skate kultura, bo też niemało satysfakcji i wyzwań dostarcza choćby deskorolka, hulajnoga czy taniec breakdance.
Mają swoje pomysły na siebie, mają swoje takie rozwiązania na to, jak tutaj zaistnieć razem na, na skateparku. I myślę, że tak samo będą istnieli w, w całym mieście i, i, i ta skate kultura będzie się rozwijała w takim dobrym kierunku.
Pamiętam początki, kiedy było tutaj sporo problemów z, z różnymi rzeczami, a dzisiaj jakoś tak trochę ciszej się zrobiło, spokojniej, dużo młodzieży jest, dużo dzieciaków.
Dziś ta młodzież może korzystać z życia garściami. Jednak warto pamiętać, że niegdyś o ich wolność, przelewając krew, walczyło wielu.
Dlatego, że na przykład gdyby nasi chłopacy się nie wzięli się do walki, to by na, na przykład moglibyśmy tutaj jeszcze nie być.
I choć mówią o tym na swój sposób, to jednak pamiętają bohaterów Powstania Warszawskiego.
Dzisiaj jest rocznica Powstania Warszawskiego.
Wybuchło o siedemnastej pięć.
Dlatego, by oddać hołd kolegom spod znaku Polski Walczącej, przez dwa dni toczyli bitwę o flagę.
Często byli w ich wieku, kiedy stawali do walki z, z Niemcami. Dzisiaj zrobiliśmy też taką bitwę, oni to nazywają battle, tak, albo Game of Scout, Game of Skate, wszel-, wszelkie gry, może nie o tron, a my robiliśmy walkę o bitwę o flagę.
Tegorocznym zwycięzcą został Igor Berchat, który jako pierwszy spośród trzynastu zawodników dostąpił zaszczytu wywieszenia flagi państwowej.
Można taką flagę kupić w każdym sklepie, tak, ale warto wywalczyć i war-, war-, warto wiedzieć, dlaczego się akurat spotkaliśmy. Wczoraj ta młodzież mówiła o tym, że, że to było właśnie y, dla uczczenia tego, te, te, tego zrywu bohaterskiego i oby ta pamięć nigdy nie zaginęła w nas.
A każda taka nagroda to nie tylko okazja do sukcesów.
Zdobyłem nowych przyjaciół. Daje mi radość, siłę.
Napawa naprawdę nadzieją na przyszłość, przecież to oni będą za jakieś parę lat, za paręnaście rządzić tym krajem.
Warto więc pielęgnować już od najmłodszych lat pamięć i szacunek dla polskiej historii i jej bohaterów. W Kętrzynie odbyły się wojewódzkie obchody Święta Policji. W tym roku wyjątkowe, bo przypadające w setną rocznicę powstania Policji Państwowej. Główne uroczystości poprzedziło otwarcie nowego komisariatu w Korszach.
Wspaniałe uroczystości w powiecie kętrzyńskim, ponieważ pierwszym akcentem było otwarcie nowego posterunku policji w Korszach. Następnie wojewódzkie obchody święta w stulecie powstania Policji Państwowej w Kętrzynie. Wiele nominacji, awansów zawodowych policyjnych.
Tegoroczne obchody Święta Policji w Kętrzynie wskazały, że to był dobry wybór. To wyzwanie, które było przed nami, myślę, że Sprostaliśmy. Sprostaliśmy, tak samo jak staramy się sprostać i chcemy, aby nasze społeczeństwo czuło się bezpieczne.
To jest ważna, ważne wydarzenie w życiu Kętrzyna, a z drugiej strony też mieszkańcy zobaczyli policjantów, zobaczyli sprzęt i też było swego rodzaju podsumowanie. Myślę, że to jest najważniejsze, że co powiedział i wiceminister, i później wojewoda powtórzył, że to zaufanie do, do policji tak mocno wzrasta, a to jest nasze bezpieczeństwo. Myślę, że taka, takie podsumowania roczne są bardzo ważne po to, żeby powiedzieć, gdzie jesteśmy i co dalej.
Rotacja w naszej służbie, tu w naszym garnizonie jest duża, jeśli chodzi o ruch kadrowy. Policjanci odchodzą na emeryturę, przechodzą do innych służb i potrzebujemy cały czas policjantów. Przypomnę, wczoraj ślubowanie szesnastu nowych policjantów. Do końca roku mam nadzieję, że jeszcze kilkudziesięciu przyjmiemy.
Otwieramy komendy powiatowe, komendy miejskie, budujemy nowoczesne obiekty, również komisariaty policji, posterunki. Bardzo ważne jest to, że, że czerpiemy z doświadczeń, tak? Że te budynki są przemyślane, ten budynek jest bardzo mocno ekologiczny, tak? Jest zastosowana fotowoltaika, czyli tutaj również jest to obiekt bardzo nowoczesny. Staramy się, żeby te wszystkie nasze obiekty oprócz tej funkcjonalności były również bardzo mocno nowoczesne.
Bardzo dobra wiadomość. Policja powinna być blisko ludzi i dla ludzi. Ja to hasło głoszę od czterech lat, od czasu, kiedy objąłem nadzór nad policją i innymi służbami mundurowymi. Ma to wymiar dosłowny. Policja powinna być blisko ludzi wszędzie tam, gdzie oni mieszkają, czyli w wymiarze terytorialnym, ale także ma być blisko ludzi i dla ludzi w innym wymiarze, bardziej metaforycznym, czyli ma rozumieć, znać problemy ludzi, je dobrze rozpoznawać i chronić uczciwych obywateli przed przestępcami, aby, aby żyło się, aby żyło się im bezpiecznie.
Komisariat Policji w Korszach, ten nowy, ma powierzchnię trzysta czterdzieści metrów kwadratowych. Znajdują się tu pomieszczenia biurowe, szatnia dla policjantów z prysznicem, pomieszczenie kuchni i, i takiej jadalni, żeby policjanci mogli w przerwie godnie zjeść posiłek. Dwa garaże, parking, ale przede wszystkim to, co wyróżnia ten komisariat, to samowystarczalność. Mamy fotowoltaikę, która w stu procentach zaopatruje nas w energię elektryczną.
Po pierwsze to e, policjanci będą bliżej centrum, tam gdzie jest najwięcej mieszkańców, tam gdzie największy ruch, tam gdzie najwięcej zdarzeń, także bardzo się cieszymy. W końcu po latach dziesięciu ten posterunek zacznie służyć mieszkańcom. Oddaliśmy dziesięć lat temu dla, dla właśnie dla policji tą działkę, na której znajduje się komisariat. Pięknie, przyszedł ten czas. Myślę, że nie tylko ja, ale mieszkańcy jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni.
Wyzwania są ciągle takie same, natomiast z pewnością dzięki temu komisariatowi będziemy bliżej społeczeństwa. Do tej pory pracowaliśmy na obrzeżach Korsz, więc społeczeństwo musiało troszeczkę się wysilić, żeby do nas dojść. W tej chwili będziemy pracowali w centrum, my będziemy mieli bliżej do społeczeństwa, społeczeństwo będą, będzie miało bliżej do nas.
Ja bym życzył policjantom przede wszystkim tego, żeby się dalej tak to rozwijało, żeby dalej tak budowali zaufanie społeczeństwa, bo wtedy to będzie oznaczać, że wykonują dobrą robotę.
Przede wszystkim, żeby no, dbali o nasze bezpieczeństwo i żeby również sami te swoje obowiązki wykonywali w warunkach bezpiecznych. I żeby rzeczywiście no, czuli się tutaj zawsze dobrze, żeby dobrze współpracowali z mieszkańcami, z władzą samorządową. Także tego życzymy.
To święto policji i co jest bardzo istotne, setna, setna rocznica powstania, powołania Policji Państwowej. No dzisiaj jesteśmy w województwie warmińsko-mazurskim i będę życzył dużo szczęścia policjantom, policjantom z tego regionu.
Dłuższy materiał z wojewódzkich obchodów Święta Policji niebawem na antenie telewizji K T K. Mazury znów dostały skrzydeł i to dosłownie. Wszystko za sprawą tradycyjnych pokazów lotniczych Mazury Airshow dwa tysiące dziewiętnaście. Więcej o tym w materiale. Bojowe lub akrobacyjne, szybowce, transportowce, a nawet śmigłowce, ogromne i te całkiem nieduże. Jak co roku zgromadzona publiczność nad brzegiem jeziora Niegocin w Giżycku mogła podziwiać najciekawsze samoloty w ramach kolejnej edycji Mazury Airshow.
To jest największe wydarzenie, nie tylko w Giżycku, największe wydarzenie na Warmii i Mazurach i największe cywilne pokazy lotnicze w Polsce. A jedyne tego typu w Europie, bo i na wodzie, i nad wodą.
To, to co widać tu dzisiaj na wodzie i na lądzie, to naprawdę przerosło nie tylko moje wyobrażenie, ale też również tych gości, którzy są dzisiaj ze mną. To są senatorowie Rzeczypospolitej Polskiej, koledzy moi z Senatu, ale również ambasador Meksyku, który na moje zaproszenie przybył po raz pierwszy do Giżycka, jest zachwycony. Widział na razie tylko twierdzę Boyen i dzisiejsze pokazy, ale tak naprawdę wrażenie, emocje są ogromne.
Z iście skocznym akcentem tegoroczne pokazy otworzył fantastyczny zespół Sky Magic. Skoki spadochronowe oddali z pokładu samolotu A N dwa Wiedeńczyk, który przyleciał na pokazy z Krakowa. Następnie swój pokaz zaprezentowała druga grupa poszukiwawczo-ratownicza z trzeciego skrzydła lotnictwa taktycznego. A tuż potem niebo nad Niegocinem zajęły najlżejsze samoloty uczestniczące w tegorocznym pokazie. Kolejną nie lada atrakcją był występ grupy akrobacyjnej Anabo z Litwy. Na jej czele stoi Rolandas Paksas, czyli były prezydent Litwy, który przyznaje, że lotnictwo nadaje mu sens życia.
Really, it's my life.
Już od szesnastego roku życia już pan latał samolotami i mówi, że to jest jego pasja, największa pasja lataniem samolotem.
I am sixty-three, but I started when I was uh, sixteen, and all that time I'm flying.
Później nad Niegocinem nadleciał bojowy Mi dwadzieścia cztery z czterdziestej dziewiątej Bazy Lotniczej Wojsk Lądowych z Pruszcza Gdańskiego. Jego pokaz jak zwykle oczarował giżycką publiczność.
Lotnictwo interesuje się, lotnictwo studiuję, także dla mnie jest to świetna okazja, żeby coś poobserwować i coś czegoś nowego się dowiedzieć.
Świetny klimat tu jest, są chyba jedyne pokazy, na których można tyle maszyn nad wodą zobaczyć.
No właśnie czekaliśmy na Apache i tak patrzymy sobie.
Jesteśmy akurat w okolicach, w Mrągowie na urlopie i postanowiliśmy wykorzystać i przyjechać na Airshow.
Ja jestem jako osoba towarzysząca, mój mąż jest pasjonatem. <laughs> Ale bardzo lubię pokazy.
No właśnie, pani dla siebie też tu, tutaj coś znajdzie?
No myślę, że tutaj zawsze coś można znaleźć dla siebie, prawda?
Na koniec pierwszej części pokazu w locie wystąpił niewątpliwie najciekawszy statek powietrzny, amerykański A H sześćdziesiąt cztery E Guardian. Jest to najnowocześniejszy śmigłowiec bojowy latający w amerykańskich siłach zbrojnych.
Awesome. Yeah, so this is a, an awesome opportunity to be here.
To wielka przyjemność tutaj latać na, na pokazach lotniczych.
Um, we thank Poland and everyone here. Uh, in my aviation career, it's the first time I got to fly this inside of an air show.
To właściwie mój pierwszy raz, kiedy jestem pilotem na pokazach. Daje mi to mnóstwo energii i jest to wspaniała zabawa.
Um, so it's an absolute blast, absolute pleasure um, to fly for you guys today.
Wyjątkowym gościem dwudziestej pierwszej edycji Mazury Airshow był generał Mirosław Hermaszewski. To wręcz legenda polskiej historii. Hermaszewski był pierwszym i jedynym w dotychczasowej historii Polakiem, który odbył lot w kosmos.
Generał Hermaszewski jest naszym wielkim przyjacielem, zawsze nas wspiera, zawsze jest członkiem Komitetu Honorowego. To jest człowiek, który wzbudza jednak szacunek. Ludzie, jak widać, po prostu chętnie go słuchają. Jest miły, sympatyczny, a jednocześnie no, jedyny polski kosmonauta, więc warto, żebyśmy się wszyscy razem nim cieszyli.
I właśnie w Giżycku z dużym poczuciem humoru opowiadał o swoich początkach.
Badali nas trzy miesiące, dzień i noc. I z dużej grupy, najpierw trzystu, później osiemdziesięciu, zostało nas szesnastu. I po dwóch miesiącach dopiero powiedzieli nam, że to nie chodzi o samolot nowy, tylko lot w kosmos. I to takich tych schodów do nieba to ja miałem bardzo dużo. Te szczeble się łamały, ale się czepiałem następny i darłem do góry. I mówię, mówię, Boże, jeśli tak, to chciałbym znaleźć się w tej czwórce finałowej, bo ona pojedzie do gwiezdnego miasteczka, tego legendarnego miejsca, gdzie mieszkają, szkolą się kosmonauci i tam może kosmonautę zobaczę. Może się przywita ze mną, bo ja chyba nie potrafiłbym pytania zadać.
Niemało wrażeń i dawki solidnej wiedzy o lotnictwie można było zaczerpnąć na lotnisku Kętrzyn-Wilamowo. To tutaj stacjonowały maszyny.
Starty, lądowania, tam są piloci, tam jest wystawa statyczna, tam właśnie można wejść do Apacha, tam można wejść do e, Mi dwadzieścia cztery, a więc takiego latającego czołgu. Tam można polatać samolotem czy śmigłowcem, wiele rzeczy, a przez dwa dni ogląda to ponad dwieście tysięcy osób w różnych miejscach. I, i z plaży, i z Ekomariny, i z, z, z Świętego Brunona, ale również z jachtów, ze statków i tak dalej.
Dla wielu była to niepowtarzalna okazja do spotkania z pilotami i wypytania ich o wszelkie szczegóły dotyczące latających maszyn.
Z daleka robią wrażenie i z bliska jeszcze bardziej, zwłaszcza te potężne śmigłowce.
Interesuje mnie to, bo trudnia się modelarstwem mnie, także to pociąga i z tej strony, i z tej trochę historii w ogóle na temat tego budowy.
Chwila wolnego, dwie godziny i jest się na miejscu i można z bliska zobaczyć, a nie tylko obejrzeć w internecie na przykład.
Piloci również nie kryli zadowolenia, że mogą podzielić się swoją pasją i zdobytym doświadczeniem.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Dużo fajnych statków powietrznych, przylecieli Amerykanie. Jesteśmy tutaj jeszcze, oprócz nasze, naszego śmigłowca Mi dwa, są nasze jeszcze dwa śmigłowce Mi dwadzieścia cztery. Dużo fajnych, mniejszych samolotów, również jest dużo mniejszych śmigłowców cywilnych. Uważam, że rewelacyjna impreza, fajny weekend dla rodzin. Można, można odpocząć i się pobawić. Super.
A do tych najwyższych lotów przymierza się Konrad.
Mam dziesięć lat, bardzo lubię samoloty, co robią akrobacje, czyli pilotaż, krę-, kręcą pilotaż. I właśnie lubię lotnictwo, tak jak na przykład tutaj samoloty startują, lądują i robią pilotaż, puszczają dym z wytwornicy rura wydechowego.
Ten młody giżyczanin marzy, aby w przyszłości zostać pilotem, a wiedzę zdobywa od najlepszych.
Jak mnie nie puszczą do lotnictwa, to po-, powiedziałam sobie, albo będę wojskowym, albo będę pilotem i, i zdecydowałam się, że będę pilotem.
Szersza relacja z tegorocznych pokazów lotniczych Mazury Airshow niebawem na antenie telewizji K T K. Wracamy do czempionatu koni zimnokrwistych, który co roku odbywa się w słynnym stadzie ogierów w Kętrzynie. Po raz kolejny Kętrzyn stał się punktem docelowym największego święta miłośników koni zimnokrwistych, składającego się z trzech czempionatów ogólnopolskich i pokazów konnych. Do oceny wystawiono ponad siedemdziesiąt koni w rasach polski koń zimnokrwisty, polski koń zimnokrwisty w typie sztumskim i typie sokólskim oraz Arden polski. Stado ogierów w Kętrzynie posiada drugą najdłuższą w Europie stajnię o długości dwustu metrów i stu pięćdziesięciu stanowiskach. Dziś w stadzie znajduje się sto trzydzieści ogierów, w tym sto sztuk ras zimnokrwistych. Czempionat w Kętrzynie jest największą imprezą tego rodzaju w Polsce i jedną z największych w Europie. W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.